Zatrzymaj nagrywanie przycisk. Głośność powiadomień zero procent.
Dzień dobry, kochani, nie wiem, czy dobrze widać, ale jeszcze wam pokażę terem, co kupiłem. Kupiłem dzisiaj w Carrefourze właśnie na Białołęckiej, tam gdzie już robiłem filmik, e, między innymi w Superkredka, co proponuję do rzeczy plastycznych właśnie dla dzieci, kurczaczka. No i dzisiaj chcę go przetestować, ale w ogóle też przygotowałem się, bo tak, a to w ogóle moje ulubione drożdżówki, e, trójkąciki z jabłkiem. Uwielbiam je, francuskie, ale też są, poczekajcie, a nie, Tomek kupił jakieś takie jeszcze inne, e, ale też, o, teraz będzie chyba lepiej widać, a wezmę do ręki, dobra, w takim razie, ale też, e, hop, e, jakieś takie kupił z rodzynkami, ciastka. O, jejku, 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 poczekajcie, poczekajcie. Mm. Tak to jest, jak coś robi jedną ręką, nie? Witajcie, witajcie serdecznie. Eee, w ogóle przygotowałem się, bo wziąłem też sobie wodę, miskę z wodą, żeby e, ręce między innymi wymyć. E, sobie jak będę wyłączał aparat. A, tu mam, tu mam, dobra. A, nie wsadzaj tu miskę. A, takie, takie pyszne trójkąciki. Wiecie, o co chodzi, nie, moi drodzy? Kojarzycie je? <laughs> A, nie wiem, czy dobrze mi w ogóle filmuje, ale chyba dobrze. Tak. Także jest nawet w miarę cieplutkie. A to sobie później zjem na spokojnie, na podwieczorek. Eee, no, prawdopodobnie wieczorem, więc już wam tego nie pokażę. A teraz poczekajcie jeszcze chwilkę. Jeszcze chwilkę. Co jeszcze przygotowałem w ogóle? Przygotowałem sobie jeszcze, widzicie, wodę z miską. No i do tego jeszcze właśnie między innymi ręczniki. O. I sobie jestem oczywiście na podwórku. O, jest cały czas tak. No i filmuję się.
Zatrzymaj nagrywanie przycisk.
O, a w ogóle te moje filmowanie to ma też swoje zalety, bo wiecie, co wam powiem? Zauważyłem, że mlaskam. A nikt mi do tej pory, może kiedyś ktoś mi uwagę zwracał, ale wiecie, jak człowiek siebie nie słyszy, to se można pogadać, nie? Jak ze wszystkim, tak naprawdę. I dlatego czasami warto coś nawet siebie posłuchać w ogóle, czy się nawet śpiewa, czy coś się robi, czy się ćwiczy nad dykcją, powinno się samemu siebie słuchać.
Uwaga, otwieram kurczaczka. No i dzisiaj pracujemy nad, nad czym? Nad sobą. A, wezmę na razie spokój. Suczka kochana na razie siedzi w domu, ale założę się. Ła, wyciągam go, wyciągnę go całego po prostu. O, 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 wyciągnąłem go. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda. Chcecie? Poczekajcie, czekajcie. Ja w ogóle nie wiem, czy się dobrze filmuję. Boże, zobaczcie, jak on pysznie wygląda. Biedny kurczak, co? Ale tak naprawdę... O, tak wygląda. Dobra. O jejku. W ogóle nie wiem, czy będzie dobrze, czy jest dobrze filmowane. Ale chyba, chyba tak, co? Mi się wydaje, że tak chyba dobrze jest mniej więcej. Dobra, to torebeczkę odłożymy, żeby nie zasłaniała. W niektórych miejscach nie będę wam polecał. Gdzie mam bułeczki? A tu mam jeszcze bułeczki cieplutkie. Tak, wzięliśmy. W niektórych miejscach nie będę wam polecał. E, nie będę robił filmików, bo moi drodzy, nie wszyscy wiedzą, że ja jestem takim testerem przy okazji dla innych, żeby się nie truli, bo niestety, ale moje skrzydło ulubione. <clears throat> E, nie, złapałem za udo. A, on jest w jakimś takim e, sznurku. E, chyba niejadalny, co? E, powiem wam, że potem się źle czuję. I tak na przykład ja wam nie polecę na pewno z Auchan. E, ja nie jestem ani wredny, ani złośliwy, ale jeżeli potem odbija mi się dosłownie, boli mnie żołądek, boli mnie brzuch, a odbija mi się e, mm, płynem do naczyń, no halo, chwileczkę. Co z tego, że w promocji są, nie wiem, po złotówce za mm, taką tutaj nóżkę. Widać, kochani, mam nadzieję, że... E, ale no właśnie. E, I naprawdę się źle czuję. Tak samo K F C, bo widzieliście na pewno filmik z K F C, że robiłem kubek, ostatnio jedliśmy obiad z Crazy Tommy. Ja lubię. Lubię, nie wszędzie, ale lubię. Ale na przykład teraz dwa dni bolał mnie brzuch. Bolał mnie brzuch. E, przy załatwianiu się, no, no nie czułem się za fajnie, tak? A właśnie. Dobra, kochani, testujemy kurczaka? Testujemy? Dobra, bo na to czekacie. Właśnie. O, złapałem chyba szyjkę. Kurczę, widać mnie, czy mi nie widać? Mam nadzieję. Eee, no dobra. Tara, ta, taram. Eee.
Mm. Ja uwielbiam skórę i jest... Mm. Nie jest chrupiąca, ale jest dobra. Powiem wam szczerze, że tu na Białołęckiej właśnie w tym Carrefourze, gdzie jest Rossmann, apteka. Mm. O, chyba mlasnąłem, co? <laughs> Ale cicho, robimy korektę. To od nas wszystko zależy, nasze zachowania. Tak naprawdę kwestia popracowania nad sobą i wiele rzeczy można osiągnąć. Zobaczę teraz y, pierś. Wiecie czemu? Bo z reguły piersi są suche, tak? Wyschnięte. Natomiast w Elblągu na przykład jest taki w Elblągu. O, dzień dobry. Żebraczka przyszła. Jest w Elblągu. Kiedy ty wyszłaś? No dobrze, masz kostkę. Hop. Jest w Elblągu, e, moi drodzy, mm, od nazwiska mojego na, przy ulicy Mickiewicza. No, od Mickiewicza się wchodzi, bo nie jest na rogu B M Mickiewicza. E, pewna, e, pewna e, od wielu lat e, mm, grill. Grill Hensie? Tak to się mówi po niemiecku? <laughs> mm, kurczak z grilla. I powiem wam, że chyba dwadzieścia pięć czy trzydzieści złotych za sztukę. To był najgorszy kurczak, jaki w życiu jadłem. Kiedyś on jeszcze sprzed lat, jak jeszcze byłem mały, pamiętam, jak rodzina do nas przyjeżdżała, to była rewelacja. Ale czy tak naprawdę to była rewelacja? Czy smakowało, bo Damianek był mały, gruby i wszystko było pyszne? Dlatego jak coś to w Elblągu ja polecam tu przy ulicy Piechoty, na Kościuszki. Mm, niektóre dni właśnie mają. Kiedyś zrobiłem filmik, jak byłem w Elblągu, e, tam w sklepie mięsnym, takim narożnym po dużych schodkach. Mm. Moi drodzy, nie jest źle.
Oczywiście za pierśmi nie przepadam, ale jest wilgotna, może być fajna na później, na kanapki. Ja wam gorąco polecam. Jak coś nie będę ukrywał, że tak, nie, polecam wam. Dobrze, dam ci. Tylko patrzę, czy nie ma szpilki, słoneczko. Poczekaj, poczekaj chwilkę. Dobra, szpileczki nie ma. Daj głos. Głos. Nie, głos ładnie. Daj głos. Proszę. Żebraczko ty jedna. No. <clears throat> To co? To będzie chyba na tyle. Eee, co do dzisiejszego filmiku. No i ja was gorąco pozdrawiam. Wezmę sobie. Mm, dobry jest. Kochani, dobry, taki jest tak, pieprz, jest um, sól, jakaś jeszcze delikatnie przyprawa. Nie jest zapierny, nie jest za suchy. Mówię, nawet ta pierś jest taka fajna, finezyjna. No potem sobie odłożyć na kanapeczkę, zrobić. Mm, ma taką nutkę też przyprawy, ale nie za dużo, nie za mało. Jest fajna. Naprawdę ja, jak ktoś jest w Warszawie, w pobliżu Białołęki lub przyjechał na Białołękę lub szuka właśnie, tak zresztą wpiszę filmik Białołęka, e, kurczak z grilla z Carrefoura. I w związku z tym ja powiem szczerze, że ja wam e, polecam. Rączki sobie wymyję w miseczce. Ja to jednak, wiecie co? Jestem cwany. Lubię sobie ułatwiać życie. Po co mam teraz biegać do kuchni, prawda? Skoro ja tu mam wodę, przetarłem sobie. Może bo chusteczki wziąć nawilżone, ale chusteczki nawilżone, to ręce byłyby jednak mm, takie mm, tłustowate, nie? Gdzie ja mam papier? A tu mam. E, byłyby, e, no, tej chusteczki, bo on też ma w sobie jakiś taki środek dziwny, więc ona to jest lepkie. A w związku z tym bym sobie też telefon, telefon pobrudził. No. Także dalej jest zima, bo dzisiaj jest dziewiętnasty, e, dziewiętnasty luty. No i w ogóle dzisiaj objadam moje pół roku, jak nie piję, kochani. Słuchajcie, na ten temat kiedyś zrobię. Ja jestem dorosłym dzieckiem alkoholika, ale powiem wam, że e, ja, ja, te, ja potrafię testować. Proszę, hop, testować swój umysł, e, właśnie testować różne rzeczy.
Różne sytuacje, jakie mają na mnie wpływ, nawet e, dyskusje międzyludzkie, jakie mają wpływ i nawet powiem wam rzeczywiście, e, to, w jakiej formie się coś pisze, też ma wielkie znaczenie. Niestety. E, w ogóle na ten temat zrobię odrębny filmik, na temat pisowni, bo ludzie się czepiają o pisownię, e, włącznie ze mną, ja to się już odporniłem, e, obrażania i w ogóle, ale że kropek, przecinków nie wstawiacie. A ja powiem jedno, naucz się czytać ze zrozumieniem. Nie podoba ci się, nie czytaj, nie oglądaj. Ale się nie czepiaj. Eee, bo to też czasami regionalnie ludzie tak mówią i tak samo piszą. Na przykład, ja uważam, że powinno się napisać: witam serdecznie, e, mam takie pytanie, czy kochani moglibyście mi doradzić, tak? A jak ktoś na przykład pisze typu: chcę kupić ogonek i e, powiedzcie, jak minimalnie muszę mieć klatkę. Jaką minimalnie muszę mieć klatkę? Ile je i w ogóle jak często muszę go wypuszczać. E, ogonek, kochani, to jest e, fretka, tak? Co do jedzenia. Ogonek ogonkowi nierówny. Jaki będzie miał zasięg, ile możliwości, i tak będzie pięknie rósł, prawda? A właśnie. <laughs> więc, więc ja nie rozumiem słowa minimalnie. Dlatego często powtarzam co do sklepów zoologicznych, że naprawdę nie sugerujcie się tym, że ktoś mówi wam, że dla, powiedzmy, fretki wystarczy klatka osiemdziesiąt, sześćdziesiąt na, no nie wiem, do ile będzie tak powyżej kolana mieć u mnie wysokość. To jest gdzieś osiemdziesiąt, nie? Bo do biodra jest, do biodra mojego jest dziewięćdziesiąt. To jest za mała klatka, to jest gry, to jest zwierzę, które, kochani, one potrzebuje zasięgu, to jest jak tchórz, one dużo chodzi, biega, a potem nie dziwcie się, że macie e, co parę miesięcy wymieniacie nową klatkę, a klatka minimum dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych. A zwierzę, które siedzi o specyficznym zapachu w klatce, to będzie jeden wielki w domu smród. Biegający ciągle w swoich odchodach. No właśnie. No, moi drodzy, <clears throat> więc zresztą tak jak z ludźmi. Ile jemy, tak wyglądamy. Prawda, używamy sportu, używamy czegoś, to w tym przypadku wiadomo, że będziemy szczupli, też będziemy jedli więcej, a to dlatego, żeby mieć energię, odpowiednie składniki w ogóle, tak? Mięś, masa mięśniowa rośnie, a jeżeli nie ruszamy się, a tylko jemy, no to co rośnie? No rośnie niestety e, żołądek, a później, moi drodzy, no, trzeba robić, prawda, iść na operację i zmniejszać na przykład żołądek, bo już nie ma wyjścia, nie? To ja was pozdrawiam, miłego dnia.
Zatrzymaj nagrywanie.